Wszystkim to jest ostatni mój dzień wakacji, więc zapraszam. Jest ze mną mój kuzyn i jego pies.
Piesioł!
Ostatni dzień spędzam w Dzwonowie i chodzę sobie po wodzie. Bardzo fajny widok. Tam jest gdzieś wodospad, mamy ładny widok na las oraz mamy kamyczki i morsek.
I mamy tutaj taką piękną wodę, która jest zimna jak
I mamy taką dziwną wodę.
Pies się mój boi wody, więc w dupę.
Mój cały dzień wyglądał tak, że budzik miałam na 6:45 i obudziłam wszystkich.
To nie jest tak, że jeszcze wcześniej nie spałem. Słyszałem te Chin Kong Kang, King Kong Kang.
To mój budzik fajny?
Był ja po chińsku.
Był po japońsku.
To jest lepiej.
I jadłam śniadanie, słuchaliśmy muzyki.
A w ogóle pies trawę. Znowu będziesz żygał. Ja po niej nie sprzątam, ty po niej sprzątasz.
Byliśmy. Czemu ja?
No co, albo mój tata.
Jestem gościem.
Bye.
Ogólnie mamy bardzo fajną wodę. Nie jest taka, jest trochę chłodnowata, ale trochę zimno trochę.
Trochę. Ja to takie puszczam.
Więc ogólnie dzień wygląda tak, że byłam na lodach i kupiłam sobie picie.
Na lodach.
Na lodach byliśmy. Więc planuję zrobić z tego 1 września vloga.
W szkole.
Z rozpoczęciem.
Gdzie będzie ona nagrywała bez pozwolenia.
No i pierwszy...
Hakyś. Hakyś.
Jestem, kurde, przytyło mi się w te wakacje, więc za dużo.
Stup, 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 stup.
Fajnie się chodzi po trawy. I kamyczki.
A w ogóle moja... Ej, Blanka,
Ej, coś tam jest zdechłego. Coś tam wystaje, powiem.
to jest coś zdechłego.
No, ja stąd wychodzę, bo się boję.
Ale to jeszcze jest długo.
No ja wychodzę, bo się boję. Nie lubię ogólnie rować w wodzie. Ja wychodzę, bo mi już zimno w stopy.
Ja tutaj tylko stoję, tam rzadko stałem, bo...
Bo <laughs> byłam w kapciu. Przyszłam. W ogóle muszę wytrzeć nogi.
Tam zwyczajowo.
Wycieramy nogi.
Chociaż...
Idziemy do domu i ciotka przyjechała.
Sytuacja. Weź mi te oczy.
I idzie, <laughs> mamy iść do domu. A to się zaplątało. Idzie do ciebie. I pobiegł. Ciek się bije z
Bums, bums.
buncy mi robi. Buncy.
Aaaa!
No i obrywam fajnym mieczem z Polo Marketu. I za niedługo wracam do domu.
Nie!
Polecam to picie.
A w ogóle z Polo Marketu kosztowało za 2 zł w automacie było.
No. A to picie kupiłam za 3,50, porównując do Fanty, coś takiego Fanta czy Mirinda, nie? Polecam. Idziemy do góry, bo
Robimy parodię Gwiezdnych Wojen! Tun, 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 turun, tun.
wziąłem do góry nogami to.
Co?
Długopis.
A.
Idziemy na zimę. Chcę zrobić parodię.
<laughs> Długo mój tato przyjedzie, więc przyjedzie i zabieram się do domu. A bym do Biedry pojechała na zakupy szkolne. Chcę dokończyć. Idziemy za nim. Dzień dobry. Czemu mnie bije? On mnie bije. A ja wezmę. Wiecie, nie kumam babć, bo jest Blanka Lipińska.
Tun,
Jej kultowa, a mojej babci pożyczyłam Walicką.
tun, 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 tun.
Korepetytora, nie? No i się zastanawiam, czy babcia to przeczytała. Czy przeczytałam moje doświadczenie i...
Robię sobie zdjęcie na moim telefoniku. Tin, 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 tin.
Tymczasem Maciek.
Widoki, mam lepszy telefon, on się rozkłada. A ty co?
Nie bij. Nie bij. A w łeb powerwałam.
Nie.
Idę zanieść rzeczy i pokazać mamie sukienkę. I muszę rzeczy wziąć. Nie są moje ciuchy. Brat napisał list w imieniu postaci fikcyjnej. Polecam. Ja trochę mnie usypię i zaraz będę chować ciuchy, bo mam trochę na biurku. I się będę przygotowywać do roku szkolnego, ten ustalać itp. Itp., nie? Wiecie. Przepraszam. Wstałam wcześniej, to trudno, więc będę chować. Idę z Belcią na spacer. A to Belcia, więc idę na spacer. Idę auto. No idę na spacer, <laughs> ona mi ciągnie. Nie Belcia? Idziemy. Ja wracam z psem, ciągnie. Na to mnie wyjść. Ja idę do psów. Mamy piękne słońce. Tak sobie spaceruję. Jeżdżę. Tylko że ona idzie na środek. Nie wolno. Polecam. Zaczęłam szukać materiału do odcinka mojej serii, najnowszej, ale jest problem. Mam artykuł diagnozy. I muszę się umyć, więc idę się po piżamkę i do kąpieli. Będę się myła, tylko że kulki nie zjadłam i ogoliłam, bo też łapki, nie? To będę się przygotowywać. Włosy muszę umyć. Mój piękny mężnik El Flamingo. Polecam.
Góry nie. Bo ja wolę. I zajmę, jak mam to nagranie. Materiałowe. Hop. Okej, i idę się myć. Więc do później. Zrobiłam miniaturkę, to mam materiały do odcinka, więc miniaturka się ściągła. Szlakie i spać. Mi teraz wraca koszula wisi. Ja mam taką torbę spakowaną, parę rzeczy takie potrzebne. Słuchawki, portfel, który jest mega gruby. No, mam tu z jednej strony swoje kieszonkowe. Nie wiem, jak to postawić. O, lepiej. Taki gruby, bo tak, mam drobne w dwóch miejscach. Swoje kieszonkowe oraz na bilet miesięczny. I w tą są bilet miesięczny. Mam takie fajne legitymację szkolną. Moje dokumenty jest. Moje dokumenty, ładne zdjęcie polecam. Z tym zdjęciem jest tak, że nie można. To była przecież. To. Jeszcze będę brała wodę. Wziąłem kija do nagrywania. Będę się nauczyć kijem. Słuchawki będę jechać. A będę się... Teraz polecam siebie. Trzeba muzykę do snu. To wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem. I dziękuję za oglądanie. No, postaram się wstawić ten film jak najszybciej, więc do zobaczenia.